Dzisiaj mamy nietypowe warunki, no ale cóż, no wiosna, raz ciepło, raz zimo, zimno, pada deszcz, ale jak patrzę, tutaj mamy całkiem mimo wszystko pokaźną ekipę, więc większość się nie, nie przestraszyła tej pogody. Widzę, że już powoli przestaje padać, bo na, na początku było bardzo, bardzo groźnie. No kontynuujemy, zobaczymy dokładnie, gdzie pojedziemy jeszcze, zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. <clears throat> Tak czy owak Marzan się dzisiaj pożegna z, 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 z nami i będziemy mieli tą wiosnę. No nie możemy przecież odpuścić tego tematu, więc gwarantujemy, że wiosnę przywitamy należycie.